Hejka kochani, mamy kolejny tutorial. Będziemy robić teraz listek do naszej różyczki. Różyczkę robiliśmy na poprzednim tutorialu. Jeżeli jesteście zaciekawieni, zobaczcie sobie tutorial. Prawda, że piękna? No to zaczynamy. Musimy sobie wziąć zieloną włóczkę. Musimy mieć też szydełko, trzy i pół mam. Nożyczki oczywiście są potrzebne. Robimy łańcuszek z dwunastu oczek. No i robimy dwanaście oczek łańcuszka. Liczymy sobie oczywiście do dwunastu. Nie zaciągajcie y, oczek, będzie Wam tak wygodniej. Robimy jeszcze jedno oczko łańcuszka, to będzie trzynaste. Wbijamy się w drugie oczko łańcuszka i robimy półsłupek. I kolejny półsłupek. I jeszcze jeden półsłupek, w sumie mamy trzy półsłupki. Teraz w kolejne oczko łańcuszka y, robimy słupek razy trzy, czyli musimy zrobić w trzy oczka łańcuszka y, po słupku. I trzy. Teraz robimy słupek podwójny, czyli nawijamy dwa razy, żeby mieć trzy nitki, wbijamy w kolejne oczko i robimy przez dwa, przez dwa i przez, je, przez dwa i, i przez jeden. I robimy kolejny słupek podwójny przez dwa, przez dwa, przez dwa i mamy jeden. I teraz robimy trzy słupki. Raz, dwa i trzy. I kolejne robimy dwa półsłupki.
To jest połowa naszego liścia. Teraz będziemy robić cztery oczka łańcuszka. Będzie to łodyżka. I wracamy oczkami ścisłymi. Dwa i trzy, ponieważ wbijamy się w drugie oczko łańcuszka i mamy teraz trzy oczka ścisłe. Teraz wracamy, będziemy sobie wrabiać tą nitkę. I teraz robimy tak. Dwa półsłupki, dwa i, kol na kol, i następnie robimy trzy słupki. Raz, dwa i trzy. Następnie będziemy robić dwa podwójne słupki. Mamy raz i dwa. Następnie robimy trzy słupki. Raz, dwa, trzy. Do samego końca robimy półsłupki. Tutaj zostaje nam ta końcówka. W tą końcówkę wbijamy sobie szydełko. O, trochę ciężko. I robimy oczko ścisłe. I mamy taki piękny listek. Oczywiście musimy go obciąć. Nie musimy dużej nitki zostawiać. Będzie nam potrzebna igła, ponieważ musimy schować tą nitkę. Tą nitkę, co nam pozostała od wrabiania, obcinamy. No i musimy sobie schować.
Każdy robi jak uważa chowanie. Ja akurat mam taki sposób, słuchajcie. Na początek wbijam się w te oczka, co tutaj widzicie. Potem podjeżdżam pod nitkę i, i będzie fajnie nitka schowana. I obcinamy oczywiście. I już jest nitka schowana. Listek jest gotowy. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. W kolejnych tutorialach, albo teraz to zrobimy. Zrobimy łodyżkę, słuchajcie. Jestem z powrotem. Potrzebujemy do tego drucik florystyczny, klej na gorąco oraz szczypciki. No i oczywiście potrzebujemy zieloną włóczkę. Już Wam pokazuję, jak to zrobić. Po pierwsze, musimy sobie, musimy sobie zagiąć czubek, żeby on nie był taki po prostu ostry. Nie jest to wcale takie łatwe, jak to się wydaje, ale damy sobie radę. Trochę mi ręce uciekają, ale przepraszam, przepraszam Was za to. Mamy już zgięte, zobaczcie. Nakleja, nalewamy sobie troszeczkę kleju i nawijamy sobie, słuchajcie, włóczkę. Już Wam zaraz pokazuję, ręce mi oczywiście uciekły. I obwijamy sobie całą, cały drucik. Oczywiście weźcie sobie, wy, wymierzcie, ile tego potrzeba. Oczywiście precyzyjnie trzeba to obwinąć. Możecie podklejać, ja akurat tego nie podklejam. Jak to zrobicie, zaraz wracamy z powrotem. Mi to starczy, sobie obcinam tutaj końcówkę. I teraz przyklejamy yy, dół. Musimy przykleić dół, żeby po prostu nitka nam nie uciekła.
Możecie to zrobić innym klejem, ja akurat robiłam gorącym. Obcinamy włóczkę. Zastanawiacie się, czemu zostawiam taki drucik. Będziemy robić taką różyczkę właśnie w takim kielichu, więc musimy, słuchajcie, to wygiąć. Musimy to wygiąć, dlatego że będzie nam się lepiej w tym momencie kleiło, przyczepiało różyczkę, bo będzie miała taki, taki jakby podłoże. O, widzicie? Będzie miała taki, taki yy, podstawę do podłoża. Ja będę miała tutaj mech, więc on mi przykryje, nie będzie żadnego problemu. Słuchajcie, i teraz y, będziemy sobie przyklejać y, drucik do różyczki. Ja bardzo nie lubię pracować z klejem na gorąco, ale no nieraz trzeba. I zobaczcie, kleimy sobie różyczkę, przyklejamy sobie ją, odpowiednio ją y, sobie będziemy y, formować. Klej sobie odrywamy. No właśnie tego bardzo nie lubię, że on się tak ciągnie. Do paznokci się <laughs> przykleił, ale to nie szkodzi. Formujemy sobie różyczkę. Tak, płatki sobie rozkładamy, żeby było pięknie, żeby tego dołu nie było widać. I przyklejamy sobie listek. Ja sobie na, na wylewam klej na listek i przyczepiam sobie do łodyżki. Oczywiście ręce uciekają. <laughs> Przepraszam Was za to, ale no niestety troszeczkę mam dalej ręce, żebyście dobrze widzieli i przez to mi ręce uciekają. I tak wygląda nasza, kochani, różyczka. Prawda, że piękna? Uważam, że fajnie wygląda. Jeżeli macie ochotę, zróbcie tą różyczkę i pochwalcie się w komentarzach, czy Wam się podobało. Oczywiście zapraszam do subskrypcji. Będziemy filmiki jeszcze dalej wstawiać. I oczywiście pamiętajcie o dzwoneczku. Ja zapraszam do kolejnego tutorialu. Pa, pa!